Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Draconikus i po dwutygodniowej przerwie, która niestety wynikła z obowiązków, musiałem wypełnić, rozpoczynamy kolejny odcinek z gry Breathedge. Ostatni odcinek zakończyliśmy na skończeniu bazy, ale pasuje coś pociągnąć z fabułą. W międzyczasie pozbierałem trochę materiałów, troszkę przerobiłem bazę, dołożyłem taki ekran, tutaj sobie dołożyłem jeszcze coś, co wspomaga yy, ilość tlenu i energii w bazie. Pokompletowałem sobie różne rzeczy. Przygotowałem sobie już wyjście na, drugi, na drugą stronę. I w dzisiejszym odcinku podążymy za wskaźnikami misji, a mianowicie poszukamy wołowiny, która będzie potrzebna, puszek wołowiny, które będą potrzebne, by zrobić granaty elektromagnetyczne, które przydadzą się w najbliższej przyszłości. Gdzież ja zostawiłem nasz motorek? Mamy nasz motorek. Siadamy i lecimy. Jak już wspomniałem w poprzednim filmiku, z zajawki z Live, z Hobo, Thug Life, odcinki teraz będą się ukazywać trochę rzadziej, a mianowicie w poniedziałki i piątki, być może również środy, jeszcze nie wiem. A jeśli już, to będzie to wyglądało w ten sposób, że w poniedziałki i w te środy będzie się ukazywał odcinek z Breathedge, by zakończyć tą serię, a w piątki będzie już leciała nowa seria z Hobo. Zmierzamy w stronę naszej lokacji z wieżyczkami, gdyż są tam moduły szklarniowe, że tak to powiem. Tylko sobie tlenu doładujemy.
Ach, te motory. Przepraszam, ale jechał jakiś wariat. Yy, na czym to skończyłem? Yy, do modułu, yy, są tam moduły szklarniowe, w których podejrzewam znajdziemy te puszki z wołowiną, które posłużą nam do stworzenia ładunków wybuchowych. Gdyż, jak się zorientowałem, w module, który jest zaraz obok, a mianowicie tuż za tą skałą jest ten moduł, są wieżyczki na nim i granaty posłużą nam do zniszczenia tychże wieżyczek, a ładunki wybuchowe są nam potrzebne, by otworzyć ten moduł. O, widzicie ten zielony promień tam? To są właśnie wieżyczki. Ale my sobie pierwsze pozwiedzamy te moduły tutaj z roślinkami i poszukamy tych puszek z wołowiną. I oczywiście samej wołowiny. O, właśnie. Gdyż ona też będzie nam potrzebna. W tym module chyba więcej nie ma. Lecimy jeszcze do tego. A to już widzę jest wołowinka. Pozbierajmy jej, bo będziemy potrzebowali trochę większą ilość. Tu jest kolejna. Gdzie ja to widziałem? Tu. Jeszcze rozwalmy sobie. A nuż coś ciekawego będzie. Przewody jak najbardziej się przydadzą. Gdyż teraz już niestety te rzeczy, które będziemy robić w najbliższym czasie.
Turret nearby.
A już ostrzeżenie o wieżyczkach. Te moduły, które będziemy teraz i rzeczy, które będziemy teraz robić, no jednak będą dość dużo zasobów pochłaniać. Bierzmy więc jak najwięcej tej wołowinki. O, mamy i puszki. Metal jak najbardziej się też przyda. Przewody również. Żywicy na razie mamy, ale będziemy wiedzieć, że już że tu jest. Że wracajmy do naszego motorku. My tu jeszcze mamy rondel zbadaj.
Później sobie w bazie przeczytamy, o co chodzi. Weźmy go, chociaż nie wiem po co. Bo nie zbieram takich zasobów, bo one tylko <laughs> miejsce zajmują, a to są po prostu zwykłe znajdźki, które i tak zapisuję w dzienniku. Musimy uzupełnić sobie tlen. Więc do motorka i szukajmy dalej. Oho, ho. Ile tu zasobów mamy. Pozbierajmy to wszystko.
Guns nearby.
Oj, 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 oj. Wołowinka. To tak ciemno. No. Dobrze, wiedzieć, że żywica też tu jest. Się przydało coś z tlenem.
You won't be able to eat this until you remove the bioglue.
O, krowa. Okej. Jeszcze więcej puszek. Którymi nie pogardzimy.
Synthetic cows don't quite need any eyes. Well, they themselves aren't needed much. However, their creation led to a breakthrough in the field of prosthetics, which recouped the expenses for this stupid idea.
Taki się przydadzą. Gorzej, że nie mamy tlenu. Już niewiele nam go zostało. Miejmy nadzieję, że gdzieś tu jest jakiś moduł, który da nam tlen.
To wygląda obiecująco. Oj, i teraz umrzemy. A przy okazji zobaczymy, co nas czeka po śmierci w tej grze. Muszę sobie wziąć więcej świec tlenowych na tą wyprawę.
You lie again. You are here, that means death was impossible. Tell truth. Confirm.
Wczytajmy autosave. Zobaczymy, gdzie to zasejwowało grę. Najwyżej zrobimy tak, że po prostu wytnę ten fragment do lotu, do dotarcia w to miejsce. Wezmę sobie oczywiście więcej świec tlenowych. Zobaczymy. Żebyście nie oglądali jeszcze raz tego samego, bo to nie ma sensu. Więc widzimy się już z powrotem w tym samym miejscu. Witajcie ponownie. W międzyczasie pozbierałem w tej krótkiej, przy tym, w tym cięciu pozbierałem po prostu duże ilości wołowiny i mięsa. I sprawdzamy, co jeszcze jest tutaj w tej lokalizacji. Znaleźliśmy taką długą rurę,
A modern space greenhouse. It's used on planets unsuitable for agriculture. It's useless for the liner and takes up a lot of space unless it's used for scientific purposes.
więc zobaczmy, co się w niej kryje. O, to sobie na pewno weźmiemy.
To się nam przyda. No i dobra, i tu mamy atmosfera. I sobie zbadajmy, co tu takiego się kryje. Jakiś pechowiec leży. Badaj. Bogaty w białko kota i wykonany z naturalnego składnika. Możesz go wypić w nagłych przypadkach, ale lepiej tego nie robić. Biegunka to niebezpieczny, niebezpieczna rzecz w kosmosie. Już chyba nic nie ma. Oczywiście wołowiny nigdy za mało. Cała szklarnia. Ciekawe, czy w bazie będziemy mogli sobie takie coś wybudować. To już chyba nic nie ma. Sprawdźmy kolejne pomieszczenie. To już nic nie ma. Sprawdźmy kolejne pomieszczenie. Mamy kulki wołowe. Mamy kolejne puszki. Badaj. O, nasionka. Weźmy je. Kolejne puszki, kolejna wołowina. Materiały wybuchowe się przydadzą, chociażby do niszczenia wieżyczek. Aha, i tu już jest wyjście. Pozbierajmy sobie to. Jeszcze przejdźmy drugi raz. Czy niczego nie pominęliśmy? Stąd chyba zebraliśmy już wszystko. Więc wracamy na nasz motorek. Co tu jeszcze lata w powietrzu? Kolejne puchy. Kolejna wołowinka. No, gdzie ten motor nam się odbił? Tu jest.
No i to już chyba nic nie znajdziemy. Tu chyba nic nie ma. Chociaż... A. Więc podejdźmy do tego modułu tymi wieżyczkami. Co tam się kryje? Ostrożnie. Tu nas kieruje znacznik. I co my tu mamy?
You must unlock the doors.
O, i tu będziemy potrzebowali właśnie materiałów wybuchowych.
It's strange that this section is protected with weapons, seeing that the dairy products don't cost much.
Dwa. Tam ich za dużo nie zrobił. Trzy. Cztery materiały wybuchowe będziemy potrzebować. To lecimy do bazy, je przygotować i widzimy się już na miejscu. A jeszcze trumna, więc ją zbadajmy. Kluczyk. Kolejna taśma. I widzimy się już na miejscu w bazie. I dolatujemy już do naszej bazy i zajmiemy się produkcją materiałów wybuchowych.
No i bezpiecznie na miejscu. I teraz zobaczmy, co będziemy potrzebować do tych materiałów wybuchowych. O, to właśnie co wam mówiłem. Wołowiny nam nie brakuje. O, na to już nawet miejsca nie mamy. Ile zostało nam na kluczu? dwadzieścia dwa użycia, na nożyczkach osiem. To na razie nie będziemy budować bazy, więc to jest nam niepotrzebne. Jedzonko sobie przerzucimy do innej paczki. O, tu mamy właśnie materiały wybuchowe, które będą nam potrzebne w tamtej bazie. Czy bazie, w tamtym module. Sobie wrzućmy to. To się przyda później. I co nam będzie potrzebne do tych materiałów wybuchowych? Nigdzie miejsca nie ma, kurczę. To i to sobie wyciągnijmy. Tu sobie przerzućmy całe jedzenie. To i to wyciągamy. Przeróbmy sobie to. Nam będzie potrzebne do badań. Dobra. I co tu jeszcze do tych badań było potrzebne? Farba ołowiowa i aluminium razy cztery. Wszystko na szczęście mamy. Dwie farby ołowiowe. O, aluminium nie ma. A no nie ma. Nie braknie nam aluminium. Hmm. Musimy się jeszcze na szybko wybrać, żeby aluminium zdobyć. Aluminium, aluminium. Do aluminium nam będzie potrzebna wiertara. I lećmy do skałek, poszukajmy aluminium.
Gdzieś tu powinno na tych asteroidach być to aluminium. Też mi się tak przypomniało, że żeby zbudować te ładunki wybuchowe, będę potrzebował baterii, a też ich nie mam, więc trzeba będzie zdobyć alkalia. Ewentualnie porozbijać jakieś radia, poszukać. Ale na chwilę obecną wrzućmy ten skafander jeszcze, tylko znajdźmy to aluminium. Jak widzicie, jak widzicie, zasobów teraz będzie szło naprawdę dużo, będzie dużo latania, dużo zbierania. Będę to robił oczywiście między odcinkami. No na ten kiepsko się przygotowałem, nie zwróciłem uwagi, że nie mam aluminium. Ale tu już coś mamy. Jest i aluminium, więc sobie go wywierćmy trochę. I wracajmy do bazy, żeby już nie zużywać świec tlenowych. Powinniśmy na spokojnie dolecieć. Wrzucimy do produkcji ten skafander i zastanowimy się, co dalej. Widzicie, jak tu dużo latania jest. Mamy aluminium, więc wrzucamy skafander do badania. Aż piętnaście minut się będzie robił.
I na, dziś, na tym dzisiaj chyba zakończymy ten odcinek, bo widzę, że czas już dobija do trzydziestu minut, chyba nawet przekroczył w sumie. Więc na tym ten odcinek zakończymy. W następnym zajmiemy się, w międzyczasie między odcinkami polatam, pozbieram te baterie i następny przygotuję już ładunki wybuchowe. I w następnym odcinku zajmiemy się już ściąganiem, zadaniem niższych, zmniejszania promieniowania. Czyli polecimy tam, wysadzimy to, ten moduł, te, te zamki, zobaczymy, co jest w środku. Produkujemy też granaty magnetyczne. Chociaż granaty magnetyczne chyba już można zrobić. Co jest tam do nich potrzebne? Nie, zasoby, przedmioty. Granat elektromagnetyczny. Narzędzie? Narzędzie. A też jest potrzebna bateria i jeszcze induktor. Induktory mam już odłożone gdzieś. Więc zrobimy sobie trochę tych granatów magnetycznych. Zrobimy sobie może ten analizator gleby. Granatów wołowych też się trochę zrobi. Poniszczymy wieżyczki. No, dużo roboty jeszcze przed nami. Ale wszystko nam blokują baterie, więc będziemy musieli polatać i poszukać tych baterii. Zrobię to między odcinkami. I w następnym odcinku zaczniemy się już kolejnym wysadzaniem tego modułu i używaniem tych granatów, by dostać się do kolejnego miejsca. A dzisiaj na tym skończymy. Jeśli się podobało, zalajkuj, napisz komentarz. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, koniecznie to nadrób i zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek, który, który będzie Ci powiadamiał o kolejnych filmach. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!